Cześć! Dziś bez przedłużania serdecznie zapraszamy do obejrzenia odcinka dotyczącego polskich odkrywców komet. Spoglądając na tą bliższą i odleglejszą historię związaną z odkryciami komet przez Polaków, listę rozpoczynamy od Jana Heweliusza. Światły człowiek swoich czasów, mieszkający w Gdańsku, zajmował się wieloma dziedzinami życia. Browarnik, rajca gdański, astronom z zamiłowania i powołania. Był właścicielem największego w naszym regionie obserwatorium astronomicznego z potężnymi lunetami obserwacyjnymi. Poza pięknie wydanymi publikacjami takimi jak Selenografia, niezwykle dokładnym atlasem nieba współtworzonym wraz z żoną Elżbietą Koopman, opisał w swojej pracy Kometografia znane wówczas komety. A sam według zapisków historycznych był odkrywcą 6 obiektów z 1652, 1661, 64, 65, 72 i 1677 roku. Na największą uwagę, mimo że nie była najjaśniejszą z nich, zasługuje kometa z 1661 roku, która, jak się okazało, została ponownie odkryta w lutym 2002 roku przez Kaoru Ikea z Japonii oraz Daqing Chang z Chin. Powrót po blisko 350 latach od heweliuszowskiej obserwacji przyczynił się do wpisania tej komety na listę komet okresowych o potwierdzonym powrocie w okolice Słońca. Dostała ona numer katalogowy 153P i niestety zmienioną już nazwę Ikea Chang. Dla mnie kometa Ikea Chang, zaraz po kometach Hyakutake, Hale-Bopp czy komecie Linier zwanej Milenijną, była jednym z impulsów napędzających moje zamiłowanie do tego typu obiektów. Aż do XX wieku oficjalnie na koncie polskich obserwatorów nie zanotowano żadnego odkrycia. Mówię oficjalnie, gdyż w XIX wieku z terenu Wrocławia miało miejsce ciekawe znalezisko. W kwietniu 1835 roku Palm Heinrich von Bogusławski, pochodzący z Magdeburga, prawdopodobnie o polskich korzeniach, ówczesny dyrektor obserwatorium we Wrocławiu, znalazł kometę o jasności 10 wielkości gwiazdowych. Kometę oficjalnie możemy znaleźć w katalogu Gary'ego Kronka. C1835H1 Bogusławski znalazła się najbliżej Słońca na przełomie lutego i marca 1835 roku w odległości dwóch jednostek astronomicznych. Sama detekcja miała zatem miejsce, gdy oddalała się ona już od naszej gwiazdy dziennej. Okres dwudziestolecia międzywojennego to niezwykle płodny w odkrycia czas dla polskich astronomów. Jako pierwszy w tym czasie swoje odkrycie w kwietniu 1925 roku ogłosił krakowski astronom Lucjan Orkisz, który pełniąc dyżur na stacji obserwacyjnej na górze Lubomir w Beskidzie Makowskim, zgłosił odkrycie o jasności plus 8 magnitudo. Wykorzystał do tego celu pokaźnych rozmiarów lunetę soczewkową o średnicy 11,5 cm.
W listopadzie 1925 roku podobnego wyczynu dokonał dr Antoni Wilk, który do poszukiwań wykorzystywał lunety i ówczesne lornetki. Każde swoje odkrycie opisywał w swoim dzienniczku, a zgłoszenia wysyłał telegramami do Kopenhagi. Pierwsza kometa o dwuczłonowej nazwie C1925V1 Wilk-Peltier była obiektem jednopojawieniowym, więc prawdopodobnie nigdy nie zawita już w wewnętrznych częściach Układu Słonecznego. Kolejne trzy komety odkryte w 1929, 1930 i 1937 według obecnej wiedzy są kometami okresowymi, a jedna z nich, P1937 D1 Wilk, jest prawdopodobnie krótkookresową, potrzebującą 187 lat na pełen obieg po swojej orbicie kometą. W wyniku akcji Sonderaktion Krakau był jednym z aresztowanych naukowców wywiezionym przez nazistów do jednego z obozów. Wrócił z niego do Krakowa, po czym nie przyszło mu już niestety żyć zbyt długo. Kolejnym polskim odkrywcą był Władysław Lis, który astronomem z zawodu nie był. Swojego odkrycia dokonał ze stacji na Lubomirze, obserwując nocne niebo gołym okiem. 17 lipca 1936 roku dostrzegł na ówczesnym dość ciemnym niebie kometę, oceniając jej blask na czwartą wielkość gwiazdową. Warto zauważyć, że niezależnego odkrycia dokonało jeszcze dwóch obserwatorów z Japonii i tamtejszej Rosji. Kometa otrzymała ostatecznie nazwę Kacho Kozik Lis. Stanisław Kozik wedle zapisków był Polakiem mieszkającym w Taszkencie. Można rzec, że obiekt zauważyło wówczas niezależnie dwóch polskich łowców komet. W 1966 roku w obserwatorium Mount Palomar w Kalifornii, USA, profesor Konrad Rudnicki dokonał kolejnego odkrycia komety. Odkrycie przypadkowe, gdyż jego głównym celem było obserwacje i przegląd nieba pod kątem wykrywania i badania gwiazd supernowych. Kometa C1996 T1 Rudnicki była obiektem około dziewiątej wielkości gwiazdowej. Poruszała się po orbicie parabolicznej i na ten moment uznaje się ją za jednopojawieniową. Warto tutaj przytoczyć pewną anegdotę, którą opowiadał sam Rudnicki. W czasach swoich pobytów w Stanach Zjednoczonych miał okazję poznać Miltona Hamasona, pracującego wówczas w obserwatoriach Mount Wilson i Mount Palomar. Sam Hamason nie posiadał formalnego wykształcenia astronomicznego. Był jednak niezwykle bystrym, pełnym wyobraźni człowiekiem, co przyczyniło się w jego życiu do podjęcia współpracy jako asystent, a potem jako astronom, m.in. z Edwinem Powellem Hubble. Hamason kwitował, że żadne wydarzenie w jego życiu nie przyniosło mu większego splendoru jak odkrycie komety w 1961 roku. W swojej miejscowości nie był rozpoznawany z wkładu w odkrycie rozszerzania się wszechświata, tylko astrocelebrytą został właśnie po znalezieniu komety. Anegdotę opowiedział Rudnickiemu w momencie, kiedy nasz krakowski naukowiec znalazł swoją skalno-lodową skałę i kiedy gratulował mu odkrycia.
Na kolejne odkrycia komet musieliśmy czekać aż do lat 2000. W naszym kraju coraz bardziej popularnym stawał się projekt SOHO Sungrazing Comets, gdzie uczestnicy, analizując zdjęcia z sondy kosmicznej SOHO, wyszukiwali niewielkie komety zbliżające się do Słońca, których z powierzchni Ziemi w 99% nie możemy nigdy zaobserwować. Pierwszym polskim odkrywcą komety SOHO został w 2005 roku Arkadiusz Kupczak z Piotrkowa Trybunalskiego. Mi osobiście worek z odkryciami zaczął się otwierać w 2007 roku. W projekcie regularnie bierze udział kilku miłośników astronomii z Polski. Na uwagę zasługuje obecnie aktywność Szymona Liwo oraz Rafała Birosa, który jest obecnie uznawany za najmłodszego odkrywcę komety SOHO w historii, gdyż pierwszego odkrycia dokonał jako 12-letni miłośnik. W 2004 i 2006 roku profesor Grzegorz Pojmański z Uniwersytetu Warszawskiego znalazł dwie komety, wykorzystując potencjał kamery fotograficznej ASAS ulokowanej w Chile. Wykorzystując kamery cyfrowe z krótkoogniskowymi obiektywami, poza regularnie wykrywanymi gwiazdami zmiennymi, zidentyfikował dwie komety. Pierwsza otrzymała nazwę ASAS, druga Pojmański. Ta druga stanowiła niemałą atrakcję w 2006 roku, uzyskując jasność plus 5 magnitudo i stała się ona obiektem łatwo dostrzegalnym przez lornetkę. W 2014 roku Rafał Reszelewski ze Świdwina, biorąc udział w projekcie TOTAS, został współodkrywcą komety krótkookresowej P2014 C1, powracającej w okolice Słońca co 6,5 roku. Za swoje odkrycie Rafał został jako pierwszy Polak uhonorowany nagrodą Edgara Wilsona, przyznawaną przez Edgar Wilson Charity Trust i Smithsonian Astrophysical Observatory.
Z racji, że w 2015 roku byłem jednym z członków projektu Polonia i wraz ze wspominanym tutaj Rafałem Reszelewskim, Michałem Żołnowskim i Marcinem Gędkiem realizowaliśmy poszukiwania komet i planetoid z wykorzystaniem zdalnie sterowanego teleskopu z pustyni Atacama, Chile. Postanowiłem tutaj powiedzieć troszeczkę słów dotyczących odkrycia komety Polonia. Warto tutaj przytoczyć początki projektu Polonia, gdzie Michał Żołnowski i Marcin Gędek postanowili odkupić zdalnie sterowany teleskop od Rosjan, którzy w pewnym momencie postanowili zakończyć swoją działalność astrofotograficzną na pustyni Atacama w Chile. I Michał zwrócił się do mnie z taką prośbą, żebym przeanalizował, czy teleskop, który tam się znajduje, nadaje się do poszukiwań komet. Działający tam Alan Maury, pochodzący z Francji, miłośnik astronomii, który wybudował farmę astronomiczną, gdzie obserwatorium Polonia się znajduje, powiedział, że ten teleskop jest zbyt mały, żeby nadawał się do poszukiwań komet. Michał jednak przystanął przy swoim i powiedział, no sprawdźmy, na co stać właśnie taki malutki teleskop o 10-centymetrowej średnicy, czy rzeczywiście odkrycie komety w tym momencie staje się niemożliwe. I wykonaliśmy serię zdjęć, na których zarejestrowały się gwiazdy do plus 19,5 wielkości gwiazdowej. A to przekładało się w sposób kometarny na zasięg obserwacyjny do około plus 18 magnitudo.
Tak wysoki zasięg obserwacyjny w 2015 roku, patrząc na statystyki odkryć komet 2 lata wcześniej, 2013-2014, przekładał się na pewną informację, że około 20-25% wówczas odkrywanych komet mieściło się w zasięgu obserwacyjnym tegoż małego teleskopu. Ta informacja wystarczyła nam do tego, żebyśmy postanowili zaryzykować i rozpocząć projekt poszukiwań. No a chłopcy oczywiście w sposób logistyczny i oczywiście finansowy wsparli te działania w możliwie jak najlepszy sposób. W 2015 roku Rafał Reszelewski dołączył do naszego zespołu i rozpoczęliśmy regularne poszukiwania. Jak się okazało, nie był to, można powiedzieć, łatwy kawałek chleba, gdyż wymagał od nas naprawdę bardzo dużego wysiłku fizjologicznego związanego z prowadzeniem obserwacji. Kiedy prowadziliśmy swoje obserwacje, bardzo często na terenie Chile pojawiały się lekkie drgania i pomimo, że teleskop był stosunkowo nowoczesny, to te drgania powodowały jego destabilizację, utratę, jakby to powiedzieć, balansu i teleskop się zatrzymywał i bardzo często obserwacje były przerwane. Taka sytuacja miała miejsce 23 marca 2015 roku, kiedy Rafał i ja byliśmy totalnie zmęczeni po przygotowywaniu obserwacji i wykonaniu analizy zdjęć z dni wcześniejszych. Niestety przyszła taka pora o godzinie 3 nad ranem, że Rafał dzwoni i mówi, że teleskop nie działa. Ja półprzytomny wstałem, patrzę, co się dzieje w tym momencie w obserwatorium. Okazuje się, że teleskop zblokował się w sposób klasyczny, związany prawdopodobnie z lekkimi drganiami, które miały tam miejsce. Postanowiliśmy ponownie skonfigurować teleskop i rozpocząć obserwację od pewnego miejsca na niebie, którym teoretycznie teleskop powinien się znajdować. I to był strzał w dziesiątkę, bo jak się okazało, na trzecim bądź czwartym polu od momentu, kiedy rozpoczęliśmy obserwację, zarejestrowała się nowa nieznana kometa.
Ostatnie lata są również owocne w odkrycia polskich astronomów. Tutaj na większą uwagę i odrębne odcinki zasługiwać będą obecnie działający Kacper Wierzchoś oraz Grzegorz Duszanowicz. Kacper jest obecnie najaktywniejszym polskim łowcą komet, który pracuje w projekcie Catalina Sky Survey. 6 komet nosi w nazwie jego nazwisko. Warta uwagi jest kometa C2024 E1, której przewidywany przelot blisko Słońca jest na przełomie 2025 i 2026 roku i może okazać się dość jasnym obiektem do obserwacji. Pochodzący ze Skawiny Grzegorz Duszanowicz został współodkrywcą komety C2023 V4 Kamarasa Duszanowicz, gdzie wraz ze swoim wspólnikiem prowadzi regularne poszukiwania, wykorzystując prywatny teleskop w południowej Afryce.
A teraz pora na zagadkę. Chciałbym Was prosić o wymienienie trzech komet widocznych gołym okiem między latami 2000-2024. Na prawidłowe odpowiedzi czekam drogą mailową na adres komeciarz@gmail.com do niedzieli 29 września do godziny 23:59. Na dzisiaj to jest wszystko. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do usłyszenia następnym razem.